Serduszko puka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza.
Chodź. Ja, ja mówię. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam tu rezerwację. No, przyszedłem. Yy, na ostra jazda.
Ale kochanie, spokojnie, tak?
Nie wiem. Nazwisko yy, Andrzej Twardy.
E, tak, a jakie nazwisko? Na jakie nazwisko?
No Twardy mówię.
Oj, przepraszam bardzo, ja dzisiaj jestem taka <laughs> rozkojarzona.
Andrzej Twardy. Kurczę, ale to musi trwać tak długo?
Bądź twardy. No wie pan, zimno jest, wszystko stygnie.
Ej, te baby.
Tak. Dwa bilety na twardo. O, przepraszam pana. O, mamy.
Dziękuję. No widzisz, jak fajnie? <laughs> Będziesz miała na walentynki. Jeszcze ci kurczaka kupię i starczy.
Ko- kochanie, a łódko czy pierś?
Całego ci kupię. Do widzenia, dziękuję. No chodź. Kobiety to trzeba krótko trzymać.
Sushi, proszę. Serduszko puka w rytmie czacza, miłości szuka w rytmie czacza. Pocałuj miły w rytmie czacza. Już nie wiem, się nie przekochałam, bo mieć się z wody.